Szczyt bunkra, w którym się znajdowaliśmy przed chwilą pod ziemią. Na szczycie miało znajdować się wielkie działo kalibru 220 mm. O tym w przewodnikach tak samo się nie mówi. To jest kopuła artyleryjska, która znajdowała się na szczycie tego schronu. Co jest takie znamienne, takich dział używano w zasadzie tylko i wyłącznie w obiektach specjalnego przeznaczenia. Proszę zwrócić uwagę, jest to łoże do armaty 220 mm, tak zwanej armaty haubicznej, które przeważnie montowało się, takie armaty były montowane wykorzystywane do ochrony wybrzeża. Proszę zwrócić uwagę, jakiej ilości materiałów Niemcy użyli, żeby to wszystko zawalić. Ściany średnio takiej działobitni, grubość to była 6 metrów u podstawy do 5-4 metrów u szczytu. Fundamenty sięgały głęboko w ziemię, miały około 12 metrów średnicy. W 1988 roku, jak tutaj byłem z batalionem saperów, z batalionem rozminowania z Gołdapi, oni, jeden z tych saperów, który tam z nami był, szacował, żeby wysadzić coś takiego, taki obiekt w powietrze, trzeba było użyć około 20 ton trotylu. Nie brakowało tego Niemcom, bo jedna ze statystyk, jedna z danych właśnie wskazuje na to, że Niemcy do usuwania tutaj tych schronów i bunkrów użyli od 80 do 150 ton trotylu. Tylko znowuż pytanie, po co na takich małych, nieznacznych bunkrach? Kwatera Hitlera jest odsunięta stąd o jakiś kilometr. Dlaczego pojedynczy bunkier na jego wieży ma być zamontowane wielkie, potężne działo okrętowe? Do obrony tego miejsca raczej nie, a na schronie Hitlera i na schronie Göringa montowane jest działko przeciwlotnicze, które nigdy nie spełniło, w zasadzie od samego początku nigdy nie miało funkcjonować, bo to po prostu było nierealne. Czyli znowuż pytanie, dlaczego coś, co stoi w lesie daleko odsunięte od głównego kompleksu, jest chronione przez działo okrętowe, a tam, gdzie mieszka wódz III Rzeszy, używa się działka przeciwlotniczego kaliber 14,5 mm.